No, witam Was serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj chciałbym otworzyć jakby taki nowy rozdział na moim kanale. Osoby, które widziały filmy, które nakręcałem, są różne, poświęcone przepisom niemieckim, przepisom ruchu, niemieckiej sygnalizacji, oględzinom technicznym, próbom hamulca, obsługą pojazdów, lokomotyw. No i oczywiście nagrywałem też różne linie kolejowe. Zwłaszcza korzystam z tych materiałów podczas lekcji, gdy uczę w szkole. Ale dzisiaj chciałbym, tak jak mówię, otworzyć jakby nową serię filmów poświęconą ruchowi granicznemu między Polską a Niemcami. Wiadomo, że to funkcjonuje na zasadach porozumień granicznych na różnych przejściach. Ten fragment filmu, który widzicie, dotyczy przejścia granicznego ze Zgorzelca do Görlitz. Ale oprócz tego chciałbym też powiedzieć w każdym filmie coś na temat infrastruktury, coś na temat języka niemieckiego, branżowego, kolejowego języka niemieckiego, tak by pomóc również kolegom z Polski, którzy pracują na przejściach granicznych, trochę opanować, pomóc trochę opanować branżowy język kolejowy. Pierwszy odcinek chciałbym poświęcić takiemu nietypowemu tematowi, ale to jest jakby tak na prośbę jednego z kolegów, jak pominąć wskazującą sygnał stój tarczę zaporową. Bo na lekcjach ćwiczyliśmy, jak wypełnić rozkaz pisemny na pominięcie semafora wjazdowego, wyjazdowego, jak wypełnić rozkaz pisemny, załóżmy po przejechaniu wskazującego sygnał stój semafora lub tarczy zaporowej. Takie tematy na pewno też to powtórzę podczas moich filmów, ale jakby no dzisiaj ten pierwszy odcinek konkretnie na prośbę, jako odpowiedź koledze z Polski, jak wypełnić rozkaz pisemny, który pozwoli nam przejechać wskazującą sygnał stój tarczę zaporową.
Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o słowa wstępne. Tak, żeby Wam powiedzieć przy okazji, tutaj mamy Hektometerzeichen po niemiecku, czyli takie tarcze czy słupki z napisem, w jakim kilometrze konkretnie jesteśmy. Wjedźmy do tej stacji. Görlitz. Oczywiście Vorsignal Wiederholer, czyli powtarzacz tarczy ostrzegawczej. Na ten temat też Wam powiem w kolejnych odcinkach trochę więcej,
Nächste Station, następna stacja.
tak żeby nie za dużo w czasie jednego filmu.
Görlitz.
Mamy tutaj semafor wjazdowy, po niemiecku Einfahrsignal. Każdy semafor ma tabliczkę określający, jaki to jest semafor, względnie jeszcze jego numer. Ale jedźmy do naszej tarczy zaporowej. Widzicie, tutaj mamy jedną tarczę zaporową z torów bocznych. Tutaj mamy tarczę zaporową, gdybyśmy wjeżdżali do stacji Görlitz po Gegengleis, czyli po torze lewym. Natomiast wjeżdżając po torze prawym, kiedyś się mówiło zasadniczym, mamy tutaj tarczę zaporową świetlną. Kilka słów na temat tarcz zaporowych. Oczywiście w Niemczech występuje ich kilka rodzajów. Pokażę Wam przykładowo, to jest tak zwana hochstehende Formsperrsignal, czyli tarcza zaporowa kształtowa. Ona jest jakby połączona, nie wiem, czy tam będzie widać, z semaforem. Jeżeli semafor będzie podany, to jednocześnie tarcza nam wskaże, dla którego toru ten semafor został podany, z którego toru wolno wyjechać.
Już jest podany.
Oj, widzicie, teraz mamy informację na tej tarczy, że ten semafor tutaj dotyczy dla naszego pociągu.
I zobaczcie.
Akurat W Görlitz takie tarcze nie występują. Świetlne tarcze zaporowe są przeróżne. Są takie też wysoko stojące tarcze zaporowe. Są takie podwieszone pod wiatą peronów. Tutaj jest ta wysoko postawiona, ta jest podwieszona, wskazująca sygnał oczywiście stój. Akurat teraz w tym momencie na tym filmie wjeżdża pociąg na tor zajęty, dlatego ten pociąg jest chroniony tą tarczą zaporową. Tutaj wiadomo, że maszynista może wjechać na tor zajęty z prędkością maksymalnie 20 na godzinę, ale oczywiście maksymalnie do tej wskazującej sygnał stój tarczy zaporowej. Tu mamy jeszcze inny przykład, takie połączenie tarczy zaporowej kształtowej, tym razem nie wysokiej, ale takiej tuż przy ziemi usytuowanej. Jest ona połączona tutaj z wykolejnicą. No i mamy jeszcze dodatkowo tarczę zaporową świetlną. Gdy wykolejnica zostanie zdjęta z toru, obróci nam się ta kształtowa tarcza zaporowa i wyświetlił się sygnał na świetlnej tarczy zaporowej jako zgodę dyżurnego ruchu na jazdę manewrową. Dobra, to tyle jeśli chodzi o te tarcze. Chciałem Wam pokazać różne rodzaje, ale wracamy do tej naszej, dla której za chwilkę wypełnimy rozkaz pisemny. Załóżmy, że ona też pokazuje nam tutaj tak zwany niemiecki HP0, czyli sygnał stój. Po prostu wjeżdżając do stacji Görlitz, niespodziewanie widzicie, że ta tarcza świeci sygnałem czerwonym. No to oczywiście w miarę możliwości staramy się przy każdym sygnale czerwonym zatrzymać. No i co dalej? No więc jak każdą nieprawidłowość, każdą usterkę należy zgłosić dyżurnemu ruchu. To tłumaczyłem na lekcjach, jeżeli tarcza wskazuje sygnał tak zwany ERA 12, czyli niemiecki ERA 12, Rangierfahrt erlaubt, co oznacza jazda manewrowa dozwolona, albo gdyby ta tarcza była ciemna, To dla pociągu nie ma to żadnego znaczenia. Po prostu pomijamy tą tarczę, ale jeżeli świeci na czerwono, no to musimy się w miarę możliwości przed tą tarczą zatrzymać, no i zgłosić tą nieprawidłowość dyżurnemu ruchu. Podać mu tak zwany Standort. Tutaj jest to na tym filmie niezbyt czytelne, ale ta tarcza ma numer 40L E02X. Czyli musielibyśmy zadzwonić do dyżurnemu ruchu i powiedzieć: Ich stehe vor Lichtsperrsignal 40L E02X. No i jeżeli już to zrobimy, no to dyżurny ruchu nie będzie miał innej możliwości, jak podyktować nam rozkaz pisemny. Więc teraz wspólnie wypełnimy rozkaz pisemny. Tak jak mówię, zakładając, że tutaj świeci czerwone światło, jedno lub dwa czerwone światła, to jest to obojętne. Tarcza wskazuje sygnał stój i żeby ją pominąć, należy wypełnić rozkaz pisemny. To zróbmy to teraz wspólnie. Podaliśmy dyżurnemu ruchu numer tarczy, przed którą stoimy. No i dyżurny ruchu nam dyktuje tak zwany ten BFLG, który obowiązuje w ruchu granicznym między Polską a Niemcami. No i dyżurny ruchu nam dyktuje Vordruck 1 von 1 i mówi tak: Triebfahrzeugführer Zug. Jeżeli jedziemy pociągiem, to skreślamy Sperrfahrt, Schiebefahrzeug, Rangierfahrt, czyli Sperrfahrt jazdy po torze zamkniętym, jazdy manewrowe, popychacze. Zug, oczywiście wpisujemy też numer naszego pociągu. Jaki tam mógłby być numer? Załóżmy 5812. I mamy teraz ten Standort, czyli miejsce, gdzie stoimy. Możemy wpisać oficjalny skrót, ponieważ Sperrfahrt to jest dosyć długa, Sperrsignal dosyć długie. Ja Wam tutaj pokażę.
To jest Sperrsignal, a konkretnie Lichtsperrsignal, czyli świetna tarcza zaporowa, ma skrót LS. Czyli w naszym rozkazie pisemnym możemy też wpisać LS. No i załóżmy tą końcówkę E0 E02X. Wszystko nam się nie zmieści. Czyli dyżurny ruchu nam dyktuje Standort LS E02X. Skreślamy oczywiście Regelgleis, Gegengleis, ponieważ wszystkie tory w stacji są po prostu Gleis. No i wpisujemy Bahnhof Görlitz. Bahnhof Görlitz. Dyżurny ruchu dalej mówi bitte ankreuzen Befehl numer 2, czyli proszę zakreślić rozkaz pisemny numer 2 i dyktuje nam dalej Sie dürfen vorbeifahren. Wtedy trzeba skreślić ten Weiterfahrt nach Vorbeifahrt. Zostawiamy Sie dürfen vorbeifahren am. I teraz wpisujemy to słowo Sperrsignal. Sperrsignal. Tam wiadomo, że jakby nam mówił LS, no to w skrócie, żebyście wiedzieli, że chodzi o to samo. Ten Lichtsperrsignal. Oznaczenie to tak jak Wam mówiłem, ten 40L E02X i stacja Bahnhof Görlitz. Dobra. No i na pewno nam podyktuje Übermittlungskode według jego książki. Jakiś tam DG0, załóżmy, teraz mamy sierpień 08 0 13 na przykład. Jak już podyktuje nam Übermittlungskode, to dyżurny ruchu poprosi nas, żebyśmy powtórzyli treść rozkazu pisemnego, więc naszym zadaniem jest teraz wszystko powtórzyć, co wypełniliśmy. I czytamy od samej góry. Vordruck 1 von 1, Triebfahrzeugführer, Zug Nummer 5812, Standort LS E02X, Gleis Bahnhof Görlitz, Befehl 2, Sie dürfen vorbeifahren am Sperrsignal 40L E02X, Bahnhof Görlitz, Übermittlungskode DG-08-013. Jeżeli prawidłowo wypełniliśmy rozkaz pisemny, to dyżurny ruchu potwierdzi to słowem richtig. I na końcu wypełnicie jeszcze tak zwaną ten fus, czyli tą stopkę rozkazu. Görlitz, datum 4.8.2025. O, uruchomiłem niechcąco film. UA. Mamy godzinę 13:25. Mamy tutaj Götz, jakieś nazwisko popularne w Niemczech, Müller i załóżmy popularne nazwisko w Polsce Nowak, i że rozkaz został podyktowany nam przez radiotelefon. No i teraz rozkaz pisemny jest już ważny. Możemy pominąć wskazującą sygnał stój tarczę zaporową i wjechać do stacji Görlitz, oczywiście z prędkością nie większą niż 40 na godzinę. To tak jak w Polsce, jazda z rozkazem pisemnym. Jeżeli nie została podana tutaj w rozkazie 12 niższa prędkość, to jazda z każdym rozkazem pisemnym jest maksymalnie 40 na godzinę. Ok. No i mając już ważny rozkaz pisemny, możemy po prostu pominąć tą tarczę, wjechać spokojnie do stacji Görlitz. Mamy okręg zwrotniczy, tak zwany po niemiecku Weichenbereich. Mamy naszą stację Görlitz.
No i dobra, to tyle. Jeżeli już sobie tam wjedziemy, każdy rozkaz pisemny, który jakby został wykonany, na koniec trzeba go, muszę go tutaj tak przekreślamy, no i gdzieś tam go odkładamy, w zależności jak tam firma zadecyduje, czy mamy go przechowywać, czy komuś oddać, no to już tam decyduje firma. Jeszcze dwa słowa na temat tych tarcz zaporowych, ponieważ w Niemczech Wschodnim tarcze zaporowe, na pewno zauważyliście różnicę między wschodnimi Niemcami i zachodnimi. W Niemczech tarcze zaporowe we wschodnich Niemczech mają, jest biała tarcza z dwoma czarnymi punktami. Tu Wam pokażę. Podobna też tarcza, tym razem taka wysoko na maszcie postawiona, ale też tak samo jest oznaczona. Ten Mastschild po niemiecku Weißes Mastschild mit zwei schwarze Punkte, czyli biały maszt z dwoma czarnymi punktami. Natomiast w Niemczech Zachodnich te tarcze zaporowe mają inny maszt, biało-czerwony, bez względu na to, czy jest to taka wysoko stojąca tarcza zaporowa, czy tak jak widzieliście, o, na przykład ta, ładnie tutaj widać obraz, też jest maszt biało-czerwony. Różnica polega na tym, tak jak tłumaczyłem, w Niemczech Wschodnich, gdyby ta tarcza była ciemna, nie ma znaczenia. Natomiast gdyby w Niemczech Zachodnich się trafiło, że tarcza nie świeci ani sygnału SH1, ani HP0, tylko jest po prostu ciemna, wtedy tą tarczę również uważamy za uszkodzoną. Należy się przed nią zatrzymać i dalsza jazda, oczywiście pociągiem, bo dla manewrów obowiązują inne zasady, ale pociągiem dalsza jazda na rozkaz pisemny. Dobrze, w razie pytań piszcie proszę do mnie w komentarzach.
Piszcie proszę w komentarzach. W miarę możliwości będę starał się odpowiedzieć albo w kolejnych filmach
Semafor już jest podany.
udzielić odpowiedzi. Ok, życzę powodzenia w tematyce tarcz zaporowych i do usłyszenia. O, tak udało mi się złapać w momencie przejściowym. Teraz właśnie tarcza jest ciemna. Tak jak mówiłem, tarczę z tym białym masztem i dwoma czarnymi punktami, gdy jest ciemna, dla pociągu nie ma znaczenia. Natomiast te tarcze zaporowe z tym masztem biało-czerwonym białym, no to trzeba się zatrzymać i zgłosić ten fakt dyżurnemu ruchu. Ok. Na koniec wiedźmy sobie jeszcze do tej stacji po torze lewym. Mamy tutaj Vorsignal Wiederholer, również semafor wjazdowy, czyli ten Einfahrsignal. Semafory wjazdowe są granicą stacji, więc teraz już jesteśmy w stacji Görlitz. No i zbliżamy się.
Zbliżamy się do stacji końcowej. Dziękujemy za skorzystanie z usług spółki Koleje Dolnośląskie.
No i mamy tą Lichtsperrsignal. Gdybyście mieli jakieś pomysły, co nagrać w kolejnych odcinkach, to niezależnie od tego, niezależnie od moich propozycji, będę starał się w miarę możliwości jak najszybciej uwzględniać też Wasze pomysły. Im więcej Waszych pomysłów będzie, tym te filmy będą po prostu
Prosimy o zwrócenie uwagi, czy w pociągu nie pozostał bagaż lub rzeczy osobiste oraz o Zachowanie ostrożności przy wysiadaniu.
bogatsze. i zawierały szerszą tematykę dostosowaną do Waszych potrzeb. Dobrze, mam nadzieję, że pierwszy odcinek wyczerpał ten temat związany z tarczami zaporowymi. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie.